Normalnie nie uwierzycie. Grand Queen, Charm Queen, Study Queen i Mystery Queen są tutaj.
Serio?
Tak, a teraz Royal Bee poszła z nimi oglądać dom.
Powiedziała, że spodoba im się tutaj. O co jej chodzi?
Spodoba się? Queen Bee, czy twoja siostra coś o tym mówiła?
Skąd? Ale teraz jest tak zajęta. Prawie nie rozmawiamy. Hej! Raz gadała przez telefon. Mówiła o wyjeździe do New Fab City, żeby nagrywać. Niby na cały rok.
Wow! To kawał czasu!
Tak! I skoro wyjeżdża na tak długo, to szuka kogoś do pilnowania domu. Czy myślisz?
Nie, moja siostra w życiu nie wyjechałaby na tak długo bez słowa. Zapytam ją.
Hejka! Oddzwonię potem. Załatwiam teraz coś bardzo ważnego.
Ale ja chciałam tylko
Spójrzcie na dach! Widoki, świeże powietrze, takie rzeczy nigdy się nie nudzą. Naprawdę pokochacie to miejsce.
zapytać.
A więc wyjeżdża do New Fab City, a one będą opiekować się domem.
I nic mi nie powiedziała. Będę tęsknić. Hej! Jeśli one nie zajmą się domem, to nie wyjedzie, tak?
Któraś mi powie, co się tutaj wyprawia?
To wszystko to mój pomysł. Słyszałam, jak rozmawiałaś o opiece nad domem, żeby wziąć tę pracę w New Fab City. Odbiło mi, bo nie chcę zostać sama.
Wow, wow, wow. Spokojnie już. Opieka? Ja nigdzie nie jadę.
Co? Serio?
No tak, powiedziałam im nie. Nie mogłabym cię zostawić.
No, ale co z nimi? Dlaczego tak oglądały cały dom?
Chyba wszystko wam się pomieszało. One wcale nie planują tu zamieszkać. Chcą tutaj urządzić następną galę i dlatego będą tu cały czas.
Serio?
Wspaniale!
To najlepszy news w dziejach!
Ja zawsze będę blisko ciebie, wiesz? Nigdy więcej się o to nie martw. I wybacz, że nie miałam teraz dla ciebie czasu. Zrobimy sobie dzień sióstr. No chodźcie tu.
Wiesz, podoba mi się, że to drzewo ma w koronie tyle kolorowych liści. I ten róż na górze.
To Neon Kitty!
Jakie ciemne jest tu niebo. Świetne.
Czysty grunge.
Chciałam, żeby to był słoneczny dzień. To jakiś żart. Najgorsze, że teraz totalnie nie czuję już wen.
By ubaw mieć, do kafejki leć, jeśli chcesz jako pierwszy spróbować dziś ostatecznej tropikalnej herbaty matcha z kuleczkami mango! Czas doświadczyć kulinarnej magii! Herbacianej magii? Nieważne, po prostu magii! Policzyłam, a potem policzyłam znowu i mamy remis!
To może wszystkie pomogłybyście w urządzeniu naszego nowego miejsca? I co wy na to?
A wiesz, w sumie to...
Czemu nie? Po dzisiejszych przygodach wspólna praca nad nim będzie pestką.
Ojej! To jakie macie pomysły? Może zrobimy bal? A Slay Space to jest dobre miejsce. Możemy zaprosić wszystkich przyjaciół i wspaniale się bawić. I co wy na to?
Zacznijmy plany! To znaczy kontynuujmy.
Weź swoje buty do tańca i wpadaj na nasz wielki bal! Koniecznie odwiedź nas jutro wieczorem. Czegoś mi tu brakuje.
A teraz jak?
Jest przecudowny! To jest relaks i zabawa! Nie chcesz odpocząć i pobawić się z nami?
Chciałabym, ale muszę przygotować plan prezentacji. Na razie!
Jej trzeba wakacji.
Niewątpliwie.
Ale nie weźmie wolnego.
Nie, nie ma opcji, by opuściła dom niespodzianek, póki jej tu potrzebują.
Co jeśli nie musi go opuszczać?
Możemy przynieść wakacje do Royal Bee!
Wow!
Voila!
Urządziłyśmy dla Royal Bee prawdziwe domkacje!
Wow! To wygląda świetnie!
Poczekaj, aż usłyszysz nasz gwóźdź programu.
A co to jest?
Dźwięki przyrody. One podobno relaksują. I co ty na to?
Czuję spokój.
Uuu, to działa! Pora ściągnąć tu honorowego gościa. Tada! Oto twoje domkacje!
Nie mam teraz na to czasu. Przepraszam.
Usiądź sobie chociaż na jedną sekundeczkę.
Klapnij sobie.
Potrzebujesz tego. I witamin. Wypij.
Dziewczyny, mamy już połowę odznak potrzebnych, by nasza drużyna pojechała do parku rozrywki Glam Venture Land w te wakacje! To jest dobra wieść. Zła jest taka, że mamy tylko tydzień, by zdobyć resztę. Ale jeśli każda pomoże i wykona swoje zadanie, damy radę.
Woohoo!
Dawajcie!
Ostrożnie!
Byłaś blisko tym razem, Queen Bee. Będzie dobrze, bo do 13 razy sztuka. Wow!
Złapałam!
Tak, sport!
Na zbiórkę! Musimy wszystkie zapoznać się z zasadami bezpieczeństwa, zanim zaczniemy cokolwiek robić, ponieważ harcerka zawsze dba o bezpieczeństwo. Dla zwierzaków, które tutaj żyją, jesteś gościem. Bądź miły, daj im spokój, a całe swoje jedzenie trzymaj w szczelnym zamknięciu. Gdy węzły znasz i kumpla masz, to radę dasz! Zawsze trzymaj się w grupie, żeby się nie zgubić. I pamiętaj, baw się dobrze!